Siemanko, toomajrc. Zobaczcie, tak wygląda losi Super Baja Rey, czyli short course w skali jeden do sześciu na Badlandsach trzy osiem. Te koła są na heksach siedemnastkach. Standardowo mamy heksy większe, to są chyba dwudziestki czy dwadzieścia dwa, nie pamiętam. Natomiast e, trzeba zakupić taką konwersję na heksy siedemnastki. Ta konwersja ma numer katalogowy taką, jak tutaj widzicie. No i właśnie sprawdziłem, że ona spoko działa i dzięki niej możemy korzystać z wszystkich kół z heksami siedemnastkami w tym sprzęcie. Wiele osób idzie w drugą stronę, zakładają koła większe od skali jeden do pięciu, zakładają konwersję na dwadzieścia chyba cztery milimetry. Ja raczej w tą stronę nie pójdę, przynajmniej nie mam takiego zamiaru, ponieważ nie chcę tak bardzo obciążać układu napędowego tego sprzętu. Wydaje mi się, że to tutaj w tym, w tym modelu nie ma takiej potrzeby. Ok, może, może niekoniecznie nawet jeden pięć wsadzane jest w to, bo tutaj trudno było to zmieścić, natomiast bliźniaczy Super Rock Ray. O, to może tutaj błąd po, po mojej stronie. Natomiast przechodząc do rzeczy, czy ta konwersja działa, czy się sprawdza. Sprawdza się bardzo dobrze. Tutaj mamy rozpakowany już zestaw. Zestaw zawiera same, oczywiście same heksy. Zawiera piny, które są potrzebne, ponieważ te oryginalne są tej samej średnicy, ale są dłuższe, czyli potrzebne są te krótsze. Zawiera robacz, zawiera robaczki, których nie trzeba wykorzystywać, można zostawić oryginalne. Odkręca się je ze środka, jakby z osi dwójką, dwójką imbusem. I co? I zawiera nakrętkę, która jest trochę, chyba trochę lipna, ponieważ nie ma tych takich nacięć zabezpieczających przed odkręcaniem. Nigdy nie używałem takich nakrętek bez tych nacięć, więc nie wiem, czy one nie miałyby tendencji do odkręcania się, luzowania. Dajcie znać, czy one się sprawdzają. Ja po prostu zostawiłem te oryginalne. Natomiast jeżeli chodzi o same, o same koła, to dla mnie pasują one tutaj świetnie i zobaczcie, co ważne, na razie założyłem tylko, tylko lewą stronę, natomiast co ważne, jest szansa, że one nawet na tych kołach Desperado felgach, które mają większy offset niż standardowe, także będzie siedział szerzej, co da mu większą stabilność, jest szansa, że nie będzie tutaj nadmiernie tarło. Może czasami przy jakichś większych lądowaniach, ponieważ no, Przy takim pełnym dobiciu na przodzie, on w tej chwili mam pełne dobicie i nadal tutaj nie obciera. Oczywiście jak zbalonuję albo jak mocniej dobiję, no to w tym momencie otrze. Natomiast wydaje mi się, że jest szansa, że to, że to przejdzie tutaj, że może nie trzeba będzie tu korygować tej budy. Jeżeli chodzi o tył, jeżeli chodzi o tył, to jak dobiję na maksa, zobaczcie jak to, jak to fajnie wygląda. No wchodzi idealnie tutaj w nadkole. Nie powinno trzeć. No wygląda, że jak ja tu dobiję, nadal jeszcze tutaj, jeszcze tu palec wchodzi i wydaje mi się, że nie będzie z tym, nie będzie z tym problemu. Zobaczymy w praniu, polatamy tym sprzętem, wtedy się tak naprawdę okaże. Jedno jest pewne, te koła dadzą porządnego gripa, da, dadzą dużo lepszego, dużo lepszego kopa niż te standardowe. Te standardowe są całkiem, całkiem fajnymi oponami, całkiem fajne koła pasujące do tego sprzętu. Nieźle sprawdzają się na różnego rodzaju nawierzchni. No ale jeżeli chcemy mieć naprawdę dobry, dobrą przyczepność, dobry grip, to nie ma bata na Badlandsy. Jedną ciekawą rzecz Wam pokażę, którą wyczułem od razu, jak od razu, gdy, gdy zdjąłem te seryjne, te seryjne koła. Zobaczcie. Jedno seryjne koło. Uwaga, no, co jest grane? Coś duże rozbieżności. Poczekajcie, poprawię tylko wagę, bo coś tu nie gra. Ok, luźny był ten talerz, więc niepoprawne były wskazania, bo tutaj mi tam o obudowę ocierało. trzysta pięćdziesiąt gramów. Ważymy sobie Badlandsa trzy osiem na felgach Desperado dwieście czterdzieści cztery. Różnica znaczna. Fajne, dużo lżejsze, dużo lżejsze koła. No, na całości mamy prawie pół kilograma. To oznacza mniejsze, mniejsze obciążenia dla układu napędowego. Uważam, że fajna sprawa. Dajcie znać, znać, co sądzicie. Ja mogę powiedzieć, że ta konwersja sprawdza się, bardzo dobrze działa. Numer L O S B trzy pięć jeden sześć.
I tak samo myślę, że będą dawać radę te trzy ósemki w Losi Super Baja Rey. Trzymajcie się, pozdrówka.
Jeszcze tylko jeden edit. Dodatkowo w zestawie są takie pierścienie, które trzeba nałożyć tuż przed nałożeniem nowych heksów, takie dystansowe. Jeżeli się tego nie nałoży, to ten heks dobrze nie przylega i no nie zalecane jest, żeby tego nie użyć. Także trzeba o tym pamiętać przy zmianie.